Siemano, z tej strony Patryk. <clears throat> No i ja wam chciałem tylko tak powiedzieć. Jeżeli nie to jest jakby kontynuacja wcześniejszego odcinka. Jeżeli go jeszcze nie oglądaliście, to wejdźcie najpierw na tamten odcinek, a teraz dopiero na ten. Jak już macie to, jak każdy youtuber, ja wiem, przepraszam, że to zrobię, dawno w sumie tego nie robiłem. Zostawcie suba i łapeczkę, co? A dzisiaj <clears throat> przetestuję te skiny, które odblokowałem wczoraj. Na pierwszy będzie szedł ten epicki Dino Guy. No i to w sumie to no jeden z... No będzie jeszcze drugi skinek dinozaura. Takiego w przebraniu oczywiście, bo to zwykły już mamy, a ten zaraz kurczę, zmienię kolor skóry i wam pokażę. To, no bo tu widać, że to jest człowiek. Tu widać, że to jest człowiek, ten do niego najbardziej chyba pasuje. No to jest jakby człowiek przebrany za dinozaura. Przetestujemy najpierw pierwszego jego. Zagram sobie w sumie na legendarny Block Dashu, jak najwyżej jak mi się skończą gemy, to jeszcze będziemy testowali na tych mapkach prywatnych takich, w sensie, no nie wiem jakby to nazwać, no na grupie, w grupie po prostu na takim zwykłej mapce jakiejś, żeby wam go pokazać. A będziemy też nimi grali w zwykłej grze jak coś. Ten Dino Guy jest ładny, mogę powiedzieć, mi się podoba. Szczerze taki najbrzydszy dla mnie oczywiście z tych wszystkich jest to... A zobaczycie, zobaczycie. Nie daję wam spoilerów, no spoilerów, chyba że oglądaliście ten wcześniejszy odcinek, to widzieliście już, co trafiłem tam, co odblokowałem. Ale i tak wam miałam spoilerów, który jest najbrzydszy. Taki najbrzydszy, najzwyklejszy dla mnie oczywiście. Nie dam wam też spoileru, zobaczycie później. Gramy chyba albo z cheaterem, albo z kimś, kto ma jakąś rangę, ale nie wiem, nie, chyba się nie da mieć czarnej rangi. Czarnego niku. Wątpię, że się da. Albo jak coś widzowie, podwójny da się mieć, bo widziałem czasem jak boty mają, albo playerzy. Da się mieć przez to, że po prostu może się zbugować na mapie nick i będzie się miało podwójny. Więc to akurat, ale też może być przez cheaty to związane, ja nie wiem dokładnie. Ale wiem, że może się, bo kilka razy widziałam to. Szczerze, miałem... Jezus, miałem ocenić. Skinek ładny. A jakbym miał mu dać ocenę ile na 10, to dałbym mu tak z 8 na 10 chyba. Ocenkę. Albo nawet 9 na 10. Dlaczego? No bo nie jest on jakiś... No są ładniejsze, na przykład ten Meteor jest 10 na 10, nie? Ale nie ma jakichś efektów specjalnych, ale jest on ładny kolorystycznie, wyglądowo, dużo ma detali. Jakbym przez to tak to, nie wiem, zdziwił się. Bardzo bym się zdziwił. No ale chciałem powiedzieć, że ma dużo detali, przeskakuję sobie nad tym. <clears throat> Ta piłka jest bardzo OP w ogóle.
No i ma bardzo dużo detali. Ja przepraszam, jak ktoś mnie ogląda i tutaj i zaprasza, ale muszę nagrać odcinek, nie mogę odebrać jakby zaproszenia. Ale gram sobie, jak ktoś mnie zaprasza. Akurat już nie mam miejsca w tej grze, ale gdybym miał, to bym przyjmował zaproszenie od widzów, od razu mówię. Jeśli jakiś zwolni, to nagram odcinek, że przyjmuję zaproszenia. Mam wrażenie, że to cheater, ten gościu z czarnym nickiem. Mam na to jakby dowód w postaci nagrania w sumie, że jest ten gościu. No ale mam nadzieję, że to nie był jakiś cheater i że mi zaraz nie zhakuje konta. Mam nadzieję, że nie, ale póki co jest dobrze, więc chyba mi nie zhakuje tego konta. Okej. Okay. W ogóle napiszcie mi, czy macie tego skina Virgo, tego takiego, no to obok mnie, tego takiego jakby orbita, to z panna, to jakby skin Zodiak, no to skin Zodiaka jakby, znak Zodiaka panny to jest po prostu. Mogę tylko powiedzieć, bo wiem, że jest tak, to jest znak Zodiaka w postaci panny. Napiszcie mi, czy go macie, a jak nie macie, to czy chcielibyście go mieć? I no, czy wam się po prostu podoba, czy jest ładny. A ja może, kto wie, kiedyś dostanę tą współpracę, że będę miał ten czerwony nick, czy coś, czy takie rzeczy. To się chyba to... Nie, dobra, to bo to nie będę miał na początku nigdy czerwonego nicku. Bo jest coś takiego, że to masz jeszcze tam ma różne stopnie. Najpierw się ma niebieski nick, nie ma się tego kodu twórcy, później się ma już kolorowy nick i ma się kod. Ale bardzo ładny ten skinek. Spoko jest. No mi się podoba ogólnie, nie? Tak, no 8 na 10. Jak nie 9, tak 8,5, o 8,5 mu damy. 8,5 na 9, 8,5 na 10. Teraz przechodzimy do w sumie Hachiego, takiej legendy. I ona jest najładniejszym chyba z wszystkich skinów nawet w grze może. No, zgodzę się z tym, że jest najładniejszym skinem w grze. Mogę do kogoś dołączyć, jak ktoś chce, żebym tutaj dołączył. Jak ktoś ma jeszcze tą grupę, pewnie już nikt nie ma. No jasne, że nikt nie ma. Może ja sobie stworzę blokdaszka i zaproszę ich. Ja zwykły jest najlepszy, zwykły to stopka. Zwykły blokdash to jest najlepszy. A już tylko jedną osobę mogę zaprosić, bo już tylko osoba jedna jest. No, ale Pozapraszam sobie tak z 4 razy. Czwarty raz zaproszę i wychodzę i jakby w sensie gram se sam. Na tym logdaszu. Save'a wypróbuję. Pokażę wam go, jaki on jest ładny, save'a. Tylko dziwi mnie to, dlaczego on nie ma rąk. Jakby w sensie ma tu ręce takie wystające, ale czemu nie ma normalnych. Dziwnie przez to wygląda, jak biegnie. No ale jest on przepiękny chyba. Chyba najładniejszy skin w grze nawet. Jak dla mnie oczywiście mówię. Bo innym się może podobać inny. Z legend też. W sensie, bo są na przykład ten meteor jest chyba ładniejszy. Nie wiem jak dla was, ale jest on najładniejszym legendarnym skinem. Dla mnie. No jest. Tak się on prezentuje podczas gry. Da się nim, no nie wiem, czy się da w sumie nim przenikać, ale bo mi to wyjść nie chce za bardzo. To przeniknięcie. O, da się nim przenikać. Wszystko działa, jest ładny. Okej, zasejwowane. Co się dzieje? Czemu ja tak bardzo sejwuję teraz? O, Jezus, jakbym tego nie zasejwował prawie. A, prawie. No widzicie, nim jest jakoś łatwiej sejwować. No. Ale fajny jest ten skinek. Też mi się bardzo podoba. O, zapraszam mnie, zapraszam mnie, zapraszam mnie. Tylko szybko jeszcze zmienię skina na tego Mr. Beasta. Szybko, nie wiem, czy zdążę. Jak nie zdążę, to ja go zaproszę. Aj, proszę, proszę. Ale mam lagi straszne w ogóle. Niesamowicie te lagi mam wielkie. Szybko. Mr. Beast jest tu. Zdążyłem dołączyć, jest. Nie wiem, jak to się stało. Jak coś, to jesteście na odcinku, pozdrawiam was. Lakakę też pozdrawiam, bo też był. Czy była, nie wiem, czy to jest dziewczyna, czy chłopak, ale pozdrawiam was, jak to oglądacie. Nie wiem, czy jesteście widzem, czy nie. Pewnie nie. O. No mało mam tych osób, ale może mnie tam oglądaliście kiedyś. Jak mnie oglądniecie ten odcinek, to pozdrawiam was. Jak coś, to sorry, że nie. Wystąpił błąd. Aha. To ja podziękuję za takie oszustwo. Tak się nie robi. No trudno. To sobie zrobię swoją grupkę i się nim sam zasejwuję. A jak nie, to robię reseta gry, nie? Jak nie zrobię reseta gry, bo nie da się.
Fajny jest ten też skinek i ten skinek jest najgorszy z tych, co dropnęliśmy chyba. Dla mnie tak, no bo to taki zwykły Mr. Beast w sumie. Taki zwyczajny. Może lata, no ale to jest takie... No zwyczajny, tylko że lata. Tym się tylko różni, że lata, no. Nie jest nic takiego, żadna różnica w sumie taka duża. Od zwykłego Mr. Beasta. Pewnie by zrobili takiego zwykłego podstawowego, ale stwierdzili, że dodadzą latanie i tyle. Za ten jetpack to bardzo szacun, bo bardzo ładny jest ten jetpack. Tak swoją drogą. Aha, nie było, nie wiem czemu nie mogłem ja. Dobra, teraz się uda, potwierdzam. Chcę dołączyć. <clears throat> O, teraz mamy jakąś większą grupkę tutaj <clears throat> osób. Może teraz się chyba powinno udać. Proszę, nie wywal mnie. No bo patrzcie, ten jetpack jest akurat ładny, ale tak od boków też ma te takie piorunki, ma bluzę właśnie z tymi piorunkami, w sensie ma napis. Te buty też są ładne, ale no tak szczerze, taki zbyt zwykły ten skin jak na mityka. Mógłby być legendą i byłoby dobrze. Mógłby być legendą, bo no taki zbyt, zbyt zwyczajny. Tak mi się wydaje przynajmniej, że zbyt zwyczajny. Pozdrawiam tych wszystkich tutaj graczy, co są. Tego playera, Team Pro OG i w sumie tego... No tego tutaj... Ja cię pozdrawiam, a ty mnie tu bijesz. No nie, weź, że nie bij, no. Już nam odpadł. Już nam odpadł. Nie wierzę. Sejwuj, sejwuj, zasejwujesz. Nie. Nikt nie zasejwował, no to ja też sejwuję. Powiem wam, czy da się tym zasejwować. Da się, na spokojnie się da. Tutaj nie wiem, czy mnie klocek nie zablokuje przypadkiem. Nie, nie zablokował. Ja zawsze się boję sejwować na tych takich... Gdzie macie blok tutaj? A, już nie, nogi nie użyłem. Gdzie macie taki blok do rozbicia, bo boję się zawsze, że mi się po prostu ten blok... Tak, no jakby... Nie wiem. Zmienię sobie na tego... Że ten blok mi się tak... No, uderzę przypadkiem w ten blok. Tamtym podskokiem i to mnie zatrzyma po prostu. Spowolni, zatrzyma i nie dolecę tam już. Wtedy taka byłaby w sumie duża możliwość, żebym tak nie doleciał przez takie coś. No dobrze dałem na tego, na Haczego, kliknąłem. Tiago Befe. Ty się Tiago Befe. Też cię pozdrawiam. Po prostu pozdrawiam wszystkich, którzy są na tym w grze i wszystkich, którzy są też na odcinku. Pozdrawiam. Ale nie, to jak to ten skin jest topka po prostu, nie, to topka. Ten skin jest najlepszy.
Ten skinek jest najlepszy po prostu. Sorry, że była taka cisza. Ale ty, ten tutaj golden. Co? Gdybym ja to uratował, to to byłoby po prostu piękne. O, widzę, że ten Diego BF ma emotki. Tylko on już na mapie został. Czy on będzie sejwował? Nie, on nie będzie sejwował. No weź, że spróbuj zasejwować, bo jak nie, to gram bez ciebie. Będzie chłop sejwował. Nie zasejwował. Padł w laserki. Dobra. Dołączam. A nie da się już, ale... No i w sumie to byłoby na tyle, no. Przetestowaliśmy skiny, są bardzo ładne. Tyle na ten odcinek, a na razie i pa.